szóstego sierpnia nadal. Czekamy na szerszeniową ekipę. Dzieciaki pojechały do Dilza. Właśnie Barbara dzwoni skontrolować i potwierdzić, że wszystko ok.
No gdzie jesteście? No nie rób sobie jaj, gdzie jesteście? No schodzi wam tam trochę, to co wy tam robicie tyle czasu? A to co oni tak wybierają? Tak Hot Wheelsy muszą przetrzepać wszystkie.
A, no to tak. Gadałem tu z Jankiem.
No dobrze, no.
Mamy tam swoje typy i trzeba trzepać, tropić.
Nie trzeba y, nam żadnych prezentów, <laughs> po prostu się zajmij. Dobrze, ale tam, jak wyjdziecie z tego Dilsa, to już nigdzie się tam nie włóczcie, tak? Żadne opoki, żadne takie, tylko do domu, okej? Dobra, narka, pa. Bo chłopaki się grzebią, bo oglądają wszystkie Hot Wheelsy.
Jak sam oglądałem, pamiętasz?
No wiem, ale już nie sądziłam, że w sklepie to najwięcej czasu zajmie właśnie chłopakom wybieranie.
Widziałeś te pudła tam?
No wiem, nie, w Dilsie to są właśnie jeszcze gorzej, bo są powieszone na takich tych...
No nie wiem, co gorsze.
Bo one spadają, jak się je tam zaczyna
A, no, tak.
przekładać, nie?
No.
Dobra, kończymy to smażenie, mój drogi.
Dobrze, Basiu, Barbaro, yy, widzimy się zaro.
Dobra, to ja tu kończę.
Idę tam czatować przy bramie, jakieś klucze muszę sobie znaleźć.
A to w domu są moje gdzieś, ale gdzie to nie wiem, może w torebce.
W torebce mówisz?
Może, ale jak nie w torebce.
Dobra, pies jest zamknięty, to otworzę bramę i tyle. Dobra? Całkiem inne podwórko, jak jest skoszone. Jeszcze, Ugryniu, jeszcze. Chwilę jednak poczekasz. Dobra, jednak latają. Teraz widać. Chłop... Chłopaki tam są z przodu, a dziewczyny z tyłu. Śmigaj po bluzę, Krycha. Matyśka, jesteś tu? Dobra, idzie bluza dla ciebie.
No i odjeżdżają dzieciaki, bo tego środka szerszeniowego trochę tam wpuściliśmy. Więc po co mają wdychać? No i zaraz jeszcze posiedzimy w ogrodzie.
Zamkniesz sobie, czy mam zamkniesz sobie?
Słucham? A to daj mi te klucze, to trąbnij mi tylko, to ja przyjdę i ci otworzę. Narka! Ciao! No wreszcie pieska puścimy. <clears throat> No. Całe szczęście. No i zostaliśmy bez dzieci, proszę Państwa. To dzięki szerszeniom.
No tak wyszło akurat.
No.
Ale muszę rano jechać po nie, bo mama sama będzie.
Wiem, dobrze.
O, co to się popsuło?
To dziadek jakąś robotę ma wyjazdową?
Tak. No, więc tam nie chcę, wiesz. No wiesz sam.
Nadużywać, tak, rozumiem. Właśnie czytałem komentarz, w sumie, no tak ostatecznie miły.
No.
Ktoś napisał, znaczy wiem kto, że yy, odcinek, że zarąbisty odcinek, bez udawania, nawet była mini kłótnia, wszystko jest naturalne, aż się chce to oglądać.
Gdzie była mini kłótnia?
No tutaj jak te placki robiliśmy, co tutaj z dzieciorami, wiesz, jakieś były przepychanki.
<laughs> Takie
To, to takie kłótnie to,
<coughs> Aż się zakrztusiłam.
to jak nie kłótnia. A z dzieciorami to...
Drodzy Państwo.
A one między sobą to już w ogóle. One nie kończą.
Nie no, dobra. Przyznajmy, bo staramy się nie rozgrywać takich rzeczy yy, przy nagraniu.
No tak, tak. No tutaj to akurat było łagodnie, nie?
No tutaj nic takiego się nie działo, ale no generalnie raczej przyjmujemy taką zasadę, że yy, mówię o dzieciach, bo my moglibyśmy się pokłócić, tam nie było problemu.
No. Mhm.
<laughs> Ale jeśli chodzi o dzieci, to No to nie, no nie robimy im czegoś takiego.
No nie, nie, nie. Albo się rozłączyć. Jak jest grubo, no to, to tak, to trzeba się rozłączyć i...
Zresztą i tak miałam wrażenie, że yy,
Że za dużo, tak?
tak, Matylda już jej się nie podobało to i też nie podobało się dlatego, że mieli, mieli, kole, mieli kolegę, mieli gościa.
No. Mhm. Wiem.
Ale to też no, są sobie trochę sami winni. Znaczy, jeszcze inaczej. Miałam przez chwilę wrażenie, że Matylda trochę dostała rykoszetem yy, za młodszych, no nie?
Mhm. No tak jest często ostatnio. Mhm.
Tylko jedno jest yy, faktem i tu niezaprzeczalnym, wszyscy porówno yy, się przykładają do tego. Yy, można <laughs> mówić sto razy, tysiąc razy, milion razy, nie tylko w życiu, <laughs> dziennie
Mhm. A to się okazuje, że milion jeden, trzeba powiedzieć. Ale ten milion pierwszy jest już niestety...
z wrzaskiem, że mają, ale to powiem dokładnie, o co mi chodzi, że y, oczekujemy od nich, że będą po sobie sprzątać.
Tak.
Dla mnie jest jedna prosta zasada, która ułatwia po prostu w ogóle kwestię sprzątania i pilnowania porządku. Wzięłam coś na mie- z jakiegoś miejsca, używam, potem przestaje być mi to potrzebne, to odkładam w to samo miejsce, temat zamknięty. Nie, to jest tak, że coś wzięłam, przeniosę. Wzięłam z innego miejsca, znowu przeniosę. I, i tak chodzą i wszyscy razy trzy.
Wiem, ale wiesz, że ktoś ci może powiedzieć, że to są tylko dzieci i może za dużo wymagamy od nich.
No nie, ale to są tylko dzieci, które kiedyś będą dorosłymi, to jest po pierwsze, a po drugie, żyjemy w dużym domu i na dużym terenie i jakby pozwalać na to, żeby każdy z nich w ten sposób postępowało, to żylibyśmy wiecznie w bajzlu, w syfie i po prostu
Ale z drugiej strony mają się uczyć, tak. Bardzo dużym, no. To jest tak duży dom, że nawet y, problem z szerszeniami robi się problemem ciężkim.
nie, nie ma opcji w ogóle.
To nie jest mały parterowy domek.
A poza tym, no ja jeszcze nie znam, tak, nie, nie słyszałam o takich ludziach, co by naprawdę mogli mieć y, całkowicie w nosie, w życiu to, y, w jakich warunk- jakimi, jak, jakimi warunkami się otaczają. No, dla mnie to jest istotne, żeby nasze dzieci były nauczone, że mają, że porządek jest ważny i tyle. I mają się tego nauczyć, że jest im to potrzebne. Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
E, bo jeżeli będą takimi syfiarzami teraz, na które nie zwracają uwagi na nic, to w dorosłym <laughs> życiu będą jeszcze gorsi. No nie wyobrażam sobie tego.
Tak. Teraz przy okazji, a propos naszego domu, to przypomniało mi się, że ostatnio dowiedzieliśmy się, że y, można robić przytyki y, w temacie wieku domu. Okazuje się, że nasz dom to jest stary i że to jest obciach trochę. No, to tak.
Bo między dziećmi <laughs> wyjaśni.
Wiem. No, ale to wiesz.
Ale to pokazuje pewne rzeczy, no pokazuje pe, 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 pewne rzeczy, no.
Mhm. Pewne mechanizmy.
Pewne mechanizmy. I tyle. <laughs>
I tyle w temacie.
No.
No, także tego.
Tego. O, <laughs> no, ja sobie tak kiedyś zrobiłam. Także uważaj, bo to może się źle skończyć.
A złamana łopata. No.
Słaba historia.
Hmm.
Hmm.
Co?
Słyszysz, słyszysz jak jest cicho?
No słyszę nawet te rzępol, to rzępolenie.
No, no, no.
I co, i my wrócimy do domu i tam nikogo nie ma teraz?
<laughs> Nie odnajdziesz się.
Poważnie?
Ładnie. Nawet kota nie ma. Ktoś poszedł.
No bo pies jest.
Zabujec. Jak byliście zajęci tymi szerszeniami, to widziałam, że tak przebiegł sobie pod, pod ogrodzeniem.
To nie ma kota.
Miał coś w gębie na dwieście procent.
No dlatego poszłaś, no.
Poszłam i zdążyłam obejść dom, żeby sprawdzić, czy to jest na pewno zamknięte, czy mi z czymś nie wparuje znowu na chatę.
A dzisiaj była myszka.
I poczekaj, właśnie nie wiem, co on z tym zrobił. Czy on to gdzieś skitrał, czy on to zeżarł, zanim tu doszedł do tarasu, bo przyszedł i się oblizywał po prostu potąd.
Mhm.
Ale nic nie miał przy sobie, nie wiem, to tak szybko było pitolił, nie sądzę. Musiał coś to...
A dzisiaj, proszę Państwa, no chyba to było widać, nie? Jak wyszliśmy rano, no to była, były resztki myszy pewnie.
Podroby jakieś tam leżały, no.
Tak, później przyniósł ptaka, wróbla, zeżarł go po prostu przy nas całego, zostawił jakieś dwie rurki i kilka piórek.
Ja wyszłam, już nie chciałam na to patrzeć.
Naprawdę, zeżarł go całego. I to już nie pierwszy wróbel.
Nie wiem, jak to raz.
On je te ptaki, no, przy nas.
Szkoda mi tych ptaszków. Akurat ptaszków to mi szkoda.
<clears throat>
Chociaż te myszki też są słodkie, ale jakoś mi szkoda tych ptaków, bo one są takie ładne.
Mhm. A to menda je zagryzie i albo sobie przywie- przyniesie żywego i jeszcze się, zanim zabije, to się jeszcze pobawi.
Jak se podrzucę.
No to jest takie trochę
No ale e, tam jeden nasz stały widz napisał, w sumie słusznie, no.
nieetyczne.
No tak działa po prostu natura, no i no niestety słabsi giną, silniejsi, silniejsi przetrwają.
Ale to no wiadomo. No. To... Nie. Duża ryba zjada mniejszą rybę, po prostu, krótko.
No i tyle.
Tak kiedyś już usłyszałem w zoologicznym i
<laughs>
to jest prosta zasada. <laughs>
O Jezu.
No i tyle. No, to tego.
Ale fajnie. Tu mamy.
Tak, to dobry wieczór czy dobranoc? Dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No.